Gdy spojrzymy na mapę państw goszczących kierowców Formuły jeden, tak obecnie jak i w przeszłości, zobaczymy, że brakuje na niej Polski. Nie jest to oczywiście przypadek, gdyż nasz kraj nie dysponuje torem o najwyższych standardach Międzynarodowej Federacji Samochodowej. A i odległe wydają się plany organizacji Grand Prix na ulicach jednego z polskich miast. Zabiorę was dzisiaj w podróż, gdzie marzenia o organizacji wyścigów bolidów Formuły jeden w kraju nad Wisłą wcale nie były mrzonkami, a już realnymi planami. Opowiem wam dzisiaj o tym, dlaczego Grand Prix Polski w Formule jeden nie doszło do skutku. Aby poznać pełną historię organizowania prestiżowych wyścigów samochodowych na terenie Rzeczypospolitej, musimy się cofnąć do czasów międzywojennych. Wraz z początkiem lat trzydziestych dwudziestego wieku Polska zaznaczała coraz mocniejsze akcenty na mapie światowego motorsportu. Człowiekiem tak ważnym dla polskiego motorsportu jak obecnie Robert Kubica był wówczas niejaki Stanisław Czajkowski. Wywodzący się z arystokratycznej rodziny Czajkowski, mógł pochwalić się zarówno obywatelstwem polskim, jak i francuskim. Dzięki udanemu prowadzeniu interesów w Wielkiej Brytanii Polak zarobił na swój pierwszy samochód wyścigowy, jakim było Bugatti T trzydzieści siedem A. Karierę wyścigową rozpoczął w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Grand Prix Comminges. Wraz ze zdobywaniem wyścigowego szlifu i ogłady Czajkowski zaczął notować coraz lepsze rezultaty. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku odniósł swoje pierwsze zwycięstwo, triumfując w zawodach Grand Prix na ulicach Casablanki. Tuż po tym niewątpliwym sukcesie Polak na szalonym torze Avus ustanowił rekord prędkości na poziomie dwustu trzynastu i ośmiuset czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Przez całą karierę arystokratycznie urodzonego kierowcy towarzyszyły mu pojazdy marki Bugatti. Od wspomnianego modelu T trzydzieści siedem A przez T trzydzieści pięć C, w którym zwyciężał, po T pięćdziesiąt jeden i T pięćdziesiąt cztery, w których także odnosił sukcesy. Swój drugi triumf w zawodach Grand Prix odniósł w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, wygrywając Grand Prix Prowansji. W tym samym roku dołożył kolejne zwycięstwo, tym razem w Grand Prix Comminges. Jego ostatnie zwycięstwo miało miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku podczas British Empire Trophy. Niestety wszystkie te wyścigi nie były zaliczane do klasyfikacji generalnej mistrzostw. Zaliczane natomiast były zmagania o Grand Prix Włoch tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. Tam niestety w kwalifikacjach Polak uległ wypadkowi, który zakończył jego żywot. W tym samym okresie, czyli na początku lat trzydziestych, znajdujący się wówczas w granicach Polski Lwów pokusił się o organizację własnego Grand Prix. Stworzony w pełni na drogach ulicznych tor nazywany Lwowskim Trójkątem gościł po raz pierwszy kierowców w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Wydarzenie zorganizowane przez Małopolski Klub Automobilowy zwyciężył Henryk Liefeld. Pierwszy wyścig spotkał się z pozytywnym odzewem, więc postanowiono na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy uczynić zmagania we Lwowie międzynarodowymi. Z kolei po kolejnej udanej organizacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wyścig otrzymał status Grand Prix, choć nie był on zaliczany do klasyfikacji generalnej mistrzostw. Pierwsze Grand Prix Lwowa zwyciężył legendarny Rudolf Caracciola, który trzykrotnie zwyciężał cały sezon zawodów Grand Prix będących protoplastą współczesnej Formuły jeden. Z powodów finansowych ostatnia runda na ulicach Lwowa miała miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. W następnych latach próbowano wskrzesić inicjatywę Grand Prix Lwowa, jednak to się nie stało, a ostatecznie wydarzenie w księgach historii zamknął wybuch drugiej wojny światowej.
Po wojnie Polska zaczęła podnosić się z gruzów, budując także kilka obiektów wyścigowych do zastosowania w kartingu. Uważam, że warto wspomnieć o jednym z takich obiektów znajdującym się w Kędzierzynie-Koźlu. W tymże mieście przy ulicy Gazowej powstał obiekt o długości osiemset pięćdziesiąt metrów, który był wyposażony w pochyłe wiraże. Tor zyskiwał coraz szerszą popularność, aż otrzymał homologację Międzynarodowej Komisji Kartingowej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Rok później odbyły się na nim eliminacje do kartingowych Mistrzostw Europy. Jednym z ich uczestników był przyszły czterokrotny mistrz świata Formuły jeden Alain Prost. Niestety wraz z przemianą ustrojową Polski w latach dziewięćdziesiątych obiekt zaczął podupadać. Swoje trzy grosze dołożyli mieszkańcy okolicznych budynków skarżący się na hałas dobiegający z toru. Także w latach siedemdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku padł pomysł wybudowania toru wyścigowego z prawdziwego zdarzenia w okolicy Poznania. Za ideę budowy odpowiedzialny był Wielkopolski Automobil Klub we współpracy z poznańskim F S R Polmo. Pomysłodawcy przekonali do swojej racji Andrzeja Jaroszewicza, który był synem ówczesnego premiera Polski Piotra Jaroszewicza. Zatrzymajmy się na chwilę przy postaci Andrzeja Jaroszewicza, który jest dosyć ważną personą w historii polskiego motorsportu. W latach siedemdziesiątych był on dyrektorem Ośrodka Badawczo-Rozwojowego we fabryce samochodów osobowych, czyli F S O. Jego wielką pasją stały się wyścigi samochodowe. Do jego motorsportowych sukcesów należy zaliczyć zwycięstwo w rajdzie warszawskim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i zwycięstwo w rajdzie Polski rok później. Dzięki temu, że jego ojciec był premierem, Jaroszewicz posiadał w rękach silne karty, gdyż wówczas akceptacja ze strony rządzącej Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej była wszystkim. Taką akceptację otrzymał tor w Poznaniu, a jego budowa ruszyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Sam obiekt znajdował się na miejscu byłego poligonu wojskowego. Wykorzystano także nieużywane drogi startowe lotniska Ławica. Finalnie drugiego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku nastąpiło otwarcie toru Poznań, a z tej okazji zorganizowano Puchar Ministra Przemysłu Maszynowego. I tutaj przechodzimy do formułowego wątku toru Poznań. W drugiej połowie lat siedemdziesiątych ówczesny szef Formuły jeden Bernie Ecclestone chciał poszerzyć kalendarz zmagań o rundę za żelazną kurtyną. Wówczas nigdy w historii zawodnicy nie ścigali się w strefie wpływów Z S R R i to chciał zmienić Ecclestone. Szef królowej motorsportu doradzał także Mieczysławowi Bilińskiemu przy projektowaniu poznańskiej nitki toru. Kierowcy po pierwszych testach porównywali polski tor do amerykańskiego obiektu Road America, z tym że nasza rodzima wersja wydawała się trudniejsza. Tor Poznań otrzymał także najwyższą homologację od Międzynarodowej Federacji Samochodowej, co teoretycznie umożliwiało rozgrywanie na nim wyścigów Formuły jeden. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku przy okazji Międzynarodowych Targów Poznańskich zorganizowano na nie tak odległym torze wyścig samochodowy. Z tej okazji do Polski zawitał Walter Wolf, który był właścicielem formułowego zespołu Wolf. Kanadyjczyk przywiózł ze sobą bolid Wolf W R jeden, którym przyszły mistrz świata Jody Scheckter zgarnął zwycięstwo podczas Grand Prix Monaco tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Przyjacielem wspomnianego Kanadyjczyka był nie kto inny, tylko właśnie Andrzej Jaroszewicz.
Dostąpił on zaszczytu prowadzenia wcześniej wymienionego bolidu, stając się tym samym pierwszym Polakiem, który prowadził bolid Formuły jeden. Był to wyraźny sygnał, że F I A zaczęła zaginać parol na kraju bloku sowieckiego. W grze o podpisanie kontraktu na organizację zawodów była Polska, Z S R R i Węgry. Najpoważniejsza była kandydatura właśnie Polski, która dysponowała odpowiednim torem. W Z S R R planowano wyścig na ulicach Moskwy. Najdalej od celu byli z kolei Węgrzy, u których żaden tor wyścigowy wówczas nie istniał. Ecclestone stwierdził, że to właśnie kraj nad Wisłą będzie organizował przyszłe Grand Prix. Niestety przez partyjny beton nie był w stanie przebić się nawet Jaroszewicz. Ówczesne kierownictwo P Z P R wycofało swoje wsparcie dla projektu wyścigowego na terenie Polski i ostatecznie inicjatywa umarła. Również Grand Prix Związku Radzieckiego nie doszło do skutku. Ostatecznie to najmniej prawdopodobna kandydatura Węgier została zrealizowana. Po wybudowaniu toru Hungaroring w okolicach Budapesztu zaczęto organizować na nim wyścigi Formuły jeden począwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku aż do dziś. Następne, nazwijmy to, poważne próby organizacji wyścigu Formuły jeden na terenie Rzeczypospolitej podjęto już za czasów Kubicomanii. Co ciekawe, inicjatorem była koreańska firma L G. pierwszego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku ruszyło głosowanie, a biorący w nim udział mieli do wyboru cztery kandydatury czterech polskich miast. Były to Gdynia, Kraków, Warszawa i Wrocław. Ostatecznie plebiscyt zwyciężyła stolica Dolnego Śląska, zdobywając trzydzieści pięć procent głosów. Drugie miejsce zajęła Gdynia, trzecie Kraków, a czwarte Warszawa. Wrocławski tor w formie wirtualnej został zaprezentowany w listopadzie dwa tysiące dziewiątego roku, a każdy chętny mógł wsiąść do symulatora i przejechać się po jego nitce. Na swoich ekranach widzicie wirtualną przejażdżkę po tym obiekcie. Długość toru miała wynieść cztery kilometry i sześćset osiemdziesiąt metrów. Jeżeli ktoś z Was jest z Wrocławia bądź okolic, to podrzucam ulice, place i mosty, przez które miała przebiegać nitka. I po wielkiej premierze nastała cisza. Cztery lata po prezentacji magistrat oficjalnie zdystansował się od projektu, twierdząc, że ten jest koncepcją wyłącznie firmy L G. W samej firmie doszło do zmian strukturalnych, a nowe władze nie patrzyły przychylnie na pomysł lobbowania Grand Prix Polski. Tym samym, że w naszym kraju znacząco zaczęło spadać zainteresowanie królową motorsportu. Nie był to koniec polskich podrygów w kierunku organizowania Grand Prix Formuły jeden. Po jakimś czasie od upadku projektu Wrocław, Bernie Ecclestone, który dalej był szefem królowej motorsportu poprzez Formula One Licensing, zarezerwował prawa do nazwy Grand Prix of Poland. Wtedy oczy gapiów zwróciły się ku Gdańskowi. W tym nadmorskim mieście pierwsze plany zbudowania, nazwijmy to, pełnowymiarowego toru sięgają aż dwa tysiące pierwszego roku. Początkowo traktowany był z dystansem i przymrużeniem oka, natomiast dobre wyniki Roberta Kubicy w B M W Sauber dały potrzebnego kopa gdańskiej inwestycji. Urzędnicy tego miasta w dwa tysiące siódmym roku zaczęli zapewniać o tym, że faktycznie budowa toru jest możliwa. Jak się okazało, była to tylko polityczna kiełbasa i projekt ucichł na kolejnych kilka lat. W dwa tysiące czternastym roku w Gdańsku odbyła się konferencja prasowa, w której uczestniczył nadworny projektant torów Formuły jeden, Hermann Tilke. Przedstawił on projekt, jak to nazywano, Narodowego Centrum Sportów Motorowych i Rekreacji. W skład centrum miał wchodzić tor o długości czterech kilometrów i trzystu trzydziestu pięciu metrów. Dodatkowo kompleks miał zostać wyposażony między innymi w tory dla motocrossu i go-kartów, prostą do wyścigów na jedną czwartą mili, a także owal żużlowy. Jak widzicie, plany były naprawdę ambitne, choć warto dodać, że długa nitka miała nie być od razu homologowana do statusu F I A Grade jeden, co umożliwiałoby organizowanie wyścigów Formuły jeden. Choć przy nie tak dużym nakładzie inwestycyjnym, spokojnie można było zmodernizować obiekt i przystosować go do zmagań królowej motorsportu. Niestety, po raz kolejny sprawa ucichła, częściowo z powodu braku inwestora, którego znaleziono dopiero w dwa tysiące szesnastym roku. Chęć zainwestowania wyraziła Bałtycka Grupa Inwestycyjna, choć wydaje się, że na chęciach się skończyło. Do dziś w Gdańsku nie powstał obiekt z prawdziwego zdarzenia. Wybudowano jedynie Autodrom Pomorze, nazywany Torem Pszczółki, który po prawdzie jest ośrodkiem doskonalenia techniki jazdy. Teraz możemy przejść do sekcji półpoważnych propozycji. Najsampierw Radom. Plany zbudowania w tym mieście prawdziwego obiektu wyścigowego sięgają już roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Jak to przy takich projektach bywa, inwestor wycofał się z pomysłu po kilku miesiącach i projekt upadł. Natomiast odżył na nowo w dwa tysiące jedenastym roku. Armand Ryfiński, polski polityk, wskrzesił ambicje wybudowania toru w Radomiu. Ryfiński należał wówczas do partii Ruch Palikota, a jej lider Janusz Palikot popierał pomysł inwestycji w radomski tor. Na początku już sama kwota sygnalizowała, że nie jest to poważny projekt. Mówiło się bowiem o sześćdziesięciu do siedemdziesięciu milionach złotych, gdzie ówcześnie formułowe tory budowano za około sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Jak się okazało, te plany były jedynie kiełbasą wyborczą, ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku odbywały się w Polsce wybory parlamentarne. Po wyborach już teraz poseł Armand Ryfiński pokrętnie wycofywał się z planów budowy obiektu. Były również plany zakładające, że najszybsi kierowcy świata przyjadą na Grand Prix do Odrowąża w gminie Stąporków. Projekt z dwa tysiące osiemnastego roku o nazwie Polonez Gate miał zawierać kilometrowy tor kartingowy oraz aż siedmiokilometrowy tor spełniający wymogi Formuły jeden. Już sama długość nitki kazała się zastanowić, czy jest to aby na pewno poważny projekt. Ponoć w inwestycje zaangażowani byli architekci z grupy Hermana Tilke. Natomiast szybko okazało się, że pomysłodawcom brakuje pieniędzy. Prowadzili oni rozmowy z potencjalnymi inwestorami, które jednak skończyły się fiaskiem. Ostatnią deską ratunku miał być Orlen, który pokryłby część kosztów budowy. I tutaj się nie udało, a projekt toru Polonez Gate odszedł w zapomnienie. I tak naprawdę to już wszystkie projekty, które uważam, że są godne wspomnienia. Nie ma co się łudzić, że przynajmniej w przeciągu najbliższych dziesięciu lat będziemy choćby blisko pozyskania takiego obiektu. Koszty budowy obiektu spełniającego wymogi F jeden są bardzo duże, szacowane na około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Nie sądzę, żeby kiedykolwiek P Z M było w stanie, mówiąc kolokwialnie, dowieść taki projekt. No, niestety dla fanów Formuły jeden w Polsce, póki żużel zachowuje pozycję naszego narodowego motorsportu, P Z M nawet nie kiwnie palcem w kierunku toru wyścigowego z prawdziwego zdarzenia. Więc jedyną nadzieję możemy pokładać w prywatnych inwestorach, jednak czy z ich perspektywy Polska jest atrakcyjna do tego typu przedsięwzięcia? No, nie wydaje mi się. Po prostu przykro patrzy się na to, że po prawie pięćdziesięciu latach odbudowy wciąż tor Poznań jest najważniejszym torem wyścigowym w kraju nad Wisłą i de facto jedyny posiadający jakikolwiek status F I A Grade oceniany na trzy.
Jeszcze smutniejsze jest to, że nasi najbliżsi nie tak zamożni sąsiedzi jak Słowacja, Czechy czy Węgry posiadają nawet kilka obiektów wyścigowych przerastających klasą nasz tor Poznań. Dla mnie jedyną opcją na Grand Prix Polski to tor uliczny powstały przy okazji kolejnego naszego rodaka w Formule jeden, który będzie w stanie walczyć o mistrzostwa. A tego możemy po prostu nie doczekać. Tym pesymistycznym akcentem muszę zakończyć ten odcinek. Dzięki wszystkim, którzy zostali do końca. Zostawcie także subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Jeszcze raz dzięki.